E, witam wszystkich serdecznie na pierwszym rajdzie ŁĄCZKI PATA PATA dwa tysiące dwanaście, terenowym rajdzie. Dodam, zebrało się tu grono uczestników. Będziemy tutaj jeździć i orać las.
Ale jesteś śmieszny, mój drogi!
Jak się bawisz?
Elegancko, elegancko, Marta.
Co ja mogę powiedzieć? Klimat jest zajebisty.
O, jakby coś to dzwońcie.
Zmyliły mnie jakieś Japończyki tam w lesie w Kanickim. Ja sobie myślę, ja pierdolę, gazują!
Co tu będziesz robił?
Spał!
Siedział.
Będę grał w grę!
Tomb Raider.
Bogusia? Podoba ci się? Paweł.
Kiedy do lasu jedziemy?
Za chwilę.
No to dobra, to gra.
No, wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy na wieczorną przejażdżkę po łączkach.
Nie potrafię wyrazić tego słowami.
Jedziemy.
Przyjechałem do Maćka na łączki pojeździć w błocie.
Co będziesz robił?
Mieszał błoto.
Co to się stało?
Wypadek! Przy pracy!
Jak wrażenia?
Zajebiste, bo go wypchałam.
Sprzęgło umarło.
U mnie już ledwo zipie.
Co to jest?
Hamulec.
Aha.
Wrażenia, jak wrażenia, wrażenia zajebiste, bo mnie wypchali.
Pata, pata po lesie.
Ognisko.
Fajnie ruszyłaś. Przy tym drzewie normalnie to...
Ja już
Zbladł Maciek, Mateusz, ja i Marta i nawet kamera zbladła.
Śmierć, śmierć w oczach, nie?
A ty nie?
Nie.
Wyjechać.
e, Myślę, że jesteśmy gdzieś między Muminkami a Paszczakiem.
Maciek udaje, że wie, dokąd jedziemy.
Aha, i jedziemy.
I jedziemy do naszego obozu, gdzie jest baza rajdu ŁĄCZKI PATA PATA dwa tysiące dwanaście.
Mama Muminka.
Co tu się dzieje?
Odpoczywa!
Myślę, że moja dziewczyna umie prawidłowo parkować. Jedną z głównych atrakcji rajdu ŁĄCZKI jest przeciąganie.
Przeciąganie.
Liny z Kaśką.
A w zasadzie wyciąganie. Ciekawe, kto wygra. Zęby zaciśnięte.
Powiedz, co zrobiłeś?
Wyskoczyłem. Uciekłem. Kapitan opuszcza okręt ostatni.
Był tak. Agnieszka, kocham cię!
Maciek zeskoczył z tego, z motoru.
Ale co tu się stało?
Zostawił mnie.
Co?
Kobieta zaparkowała. Wyskoczyłem. Uciekłem.
To było cofanie do tyłu po przechyłym od wózka. Jak jest od drugiej strony przechyłe, to się nie wywróci.
Patrz,
Hey ho, and up she rises, hey ho, and up she rises early in the morning.
Potrzebny jest jeden odważny, niekoniecznie mądry.
E, bardzo się cieszę, że mi się udało wyjechać.
Czekaj, bo
Jestem strasznie zadowolony z tego. Szkoda tylko, że na dwadzieścia pięć wysprzęgleń. Dziękuję.
Nie chcę szybko zapierdalać, tylko że sobie myślałem, że tu jest jakiś zajazd fajny, to sobie wykręcę.
Zajazd.
I odpoczywaj. Mateusz lubi rowy, M Z K jego też lubi rowy.
Dobra, to teraz ja jadę.
Pokaż tą rękę. Czekaj, jak
<laughs> Gdzie jest skrzynka?
zadzwonię.
Ty, Mateusz, jak tam ręka?
Zarzuciło nas
Trochę boli.
Dzień drugi to już się zaczął. Cztery godziny temu. No. Lemury.
Lemury.
Tak siedzą jak na tym drzewie. Długo to tak będziemy siedzieć?
Dobra.
E, dzik jest, dzik jest zły, dzik ma bardzo duże kły.
Wow, wow, ta świnka jest twoja, a, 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 i dziecię to jest swe, e, e.
E, Pata Pata is the name of a dance we do down Johannesburg way. And everybody starts to move as soon as Pata Pata starts to play.
Godzina piąta. Minut trzydzieści. Skąd jesteś, Arabie? Z Arabii. Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Więc i my musimy składać namioty i wrócić do domu.
Iść spać.
Pora do pracy.
O.